Amiwigilia, podcast o Amidze. Prowadzi Krzysztof Radzik-Radzikowski.
Amiwigilia na YouTubie po raz ponowny. W komentarzach do filmu z Superfrogiem pojawił się temat, czy mógłbym pokazać, jak działają starsze gry F P S na Amigę i zacząłem troszeczkę eksperymentować. Wszystkich nie pokażę, myślę, że to wypadałoby jakoś podzielić na powiedzmy do dziewięćdziesiątego piątego, siódmego roku i później, czyli Quake, Doom i tak dalej. Ale myślę, że najbardziej interesujące są klasyczne, powiedzmy, amigowe F P S-y i jak to działa pod zintegrowaną emulacją, więc zacznijmy może tu w dyskietkach mam Za żelazną bramą, bardzo znana polska e, gra, e, no, która jest dość specyficzna. Tu jest konfiguracja Run in U A E zrobiona, którą mm, mam chyba wyłączone J T I, żeby ta gra lepiej chodziła albo wolniej. E, Za żelazną bramą. Klikam po prostu dwa razy w A D F i jak widać już bezpośrednio, bez pośrednictwa Workbencha trzy jeden pojawiło się no, za żelazną bramą. Ona nie obsługuje dwóch stacji dyskietek, więc tu trzeba sobie y, y, samodzielnie wsadzić drugą. Normalnie Run in U A E sam dobiera dyskietki, wkłada w kolejne stacje dyskietek. No tu niestety gra jest tak stara, że nie obsługuje dwóch stacji dyskietek, tak wychodzi na to. No w każdym razie, jak widać, no ustawiłem też, wyłączyłem dźwięk stacji dyskietek i ustawiłem stację dyskietek chyba na prędkość osiemset. Ja sobie troszeczkę ściszę tutaj. E, musicie, czekajcie, bo ja tutaj to tylko odpaliłem owego czasu ściekła. Chyba chcę kontrolować to przez opcję cztery. No i start. Nie będę długo grał, bo chcę pokazać chociaż ze trzy cztery gry, a jakbym zaczął grać we wszystko, to, to byśmy musieli to pół godziny nagrywać. E, czekajcie, jak tym się sterowało? E, aha, strzałkami się steruje. Brakuje mi rąk i z mikrofonem myszki. W każdym razie tu jest tak. E, no gra jest dość taka siermiężna, ale ona miała tu swój urok. E, i to takie cieniowanie jest, e, no, klasyker. No, jak ktoś chce pograć w drugą rękę, trzeba wziąć to. Mamy już pistolet. I teraz muszę e, przerzucić sobie, czekajcie, to muszę tu przerzucić i teraz tą ręką otworzę to, tak? Tak, i teraz wracam znowu do pistoletu. I mamy tu jakichś pierwszych wrogów. Już mnie z...
O, trzeba doładować. O, już nawet nie wiem jak. No, jak widać, nawet nie wiem, jak to się ładowało. O, teraz. Udało mi się w końcu zatłuc. No, gra chodzi płynniej i szybko, no bo to ona chyba nawet na pięćset ładnie pamiętam, że owego czasu chodziła. E, powiedzmy, że to wystarczy na ten czas. Tak, wróciliśmy za żelazną bramą. Open Parent ja sobie tu poustawiałem. Właściwie stąd powiedzmy, że chciałbym wszystko pokazać. Mam na H D D, czyli wersję na twardy dysk. Alien Breeda, ale to wam pokażę z W H D Load. Mm, Tutaj niech ja się zastanowię. Testament, Rapid, U B K, o właśnie, U B K to jest kolejna fajna mm, mm, polska gra. E, moja pierwsza gra F P S na Amigę tysiąc dwieście. E, tu też zmieniałem w konfiguracji e, Do you want to run? To jest pytanie po prostu, bo, bo to jest, no i oczywiście, że chcę. I Ubek. Szymon Ulatowski to robił, bardzo znany programista owego czasu, cały czas, no, w środowisku amigowym już nieaktywny. Eee, więc tak, menu poziom, no tak, no to menu poziom i lecimy. Nowa gra, krótkie wprowadzenie. I tutaj, jak widać, bardzo szybko chodzi, jest, nie widzę nawet wroga, wiem, że tu mnie gdzieś atakował. O, już mnie ktoś atakuje, więc jak widać nawet trochę za, za szybko, no, nie poszalałem. No ale jak myślę, że szkoda naszego niestety czasu, przejdźmy do innych gier. Ja sobie tu jeszcze raz wejdę. Z H D D to już chyba chciałem wszystko wam pokazać. Powiedzmy z W H D Load tutaj mam już poinstalowane takie klasyki jak Alien Breed trzy D dwa, który jest chyba najlepszą F P S-owym e, e, strzelanką. Ale w międzyczasie dajcie mi się tu zorientować, bo Breathless jest kolejny, to też te, te dwie rzeczy na pewno pokażemy. Dead Mask, nie wiem czy warto, to jest tak stara gra. Myślę, że możemy chyba pominąć, ale jak już polskie klimaty, no to Cytadela. Przez W H D Load, więc odpala się trzy jeden w międzyczasie.
Cytadela to mm, kultowa e, gra i, i jest tu, było, pamiętam, ładne intro, nie wiem, czy mm, jest pominięte teraz, już nie mam bladego pojęcia. Mm, zaraz zobaczymy zresztą. Chyba muszę kliknąć. A, no to jednak intra nie było. No, po, już o tym nie mówmy wobec tego. E, gra wyszła też na pięćset, głównie na pięćset. E, opcję start. E, no start. E, sterujemy strzałkami. E, można zrobić sobie ósemka, to jest chyba taki ekran. Siódemka powiedzmy bardziej ze statystykami mi pasuje. Jak widać, no <laughs> piksele są straszne, ale no to jest taki urok gier z lat dziewięćdziesiątych. Tutaj chyba się nie da. Tak, nie, mam przed sobą ścianę. Tu można wejść. No gra chodzi w, no, w, no, na pięćsetce chodziła niepłynnie, no tutaj chodzi no, chyba płynnie, chociaż no, nie wiem, czy mimo że gra jest naprawdę kultowa, czy ktoś to będzie w ogóle dłużej grał no, z racji o pikselozy, a ja zaraz zostanę. Niestety nie wiem, czy tutaj jak się broń wrzucało. O, zmniejszyłem ekran. No i zakończyłem swoje życie. W każdym razie <laughs> graczem nie jestem, ale no, jest to świetny polski produkt. Zrobił nawet karierę na zachodzie. E, więc myślę, że warto, jeśli ktoś ma naprawdę ochotę, to chyba w trening powinien właśnie zacząć. Więc tak, Cytadelę już ograliśmy. Death Mask chyba pominę, to taki powiedzmy F P S, nie F P S, bardziej taka komnatówka. No Gloom, Gloom chyba od którego wszystko się zaczęło. To jest Gloom chyba pierwsza część A G A. Grałem w sklepie, gdzie jeszcze można było kupić Amigę w dziewięćdziesiątym chyba szóstym roku, no i robiło to piorunujące wrażenie. No i gra przeszła do kategorii klasyki amigowych F P S-ów, One Player Game. Eee, czym tu się steruje? Hmm, resolution. Eee, window size, można na pewno full screen window. Można włączyć podłogi i tak dalej. Resolution, a to jest liczba chyba, a no tak, no tak, window size, no to, czyli full window size, continue. Tylko jakbym jeszcze wiedział, czym tu się, Strzela. A, tak, zapomniałem, zapomniałem, że w Glooma się joystickiem gra. No to teraz się trochę obronimy. Chyba. Jak widać, a wyłączyłem niechcący podłogi, więc nie możemy... Zaraz włączymy i podłogi. Floor. O właśnie. I continue. Więc jest pełen ekran, pełna radość, pełne piksele. Doprawdy nie wiem, to jest jeden wielki eksperyment i dla mnie, bo <laughs> nie, nie wyobrażam sobie, jak w dzisiejszych czasach można w taką grę grać. Wygląda to no wręcz ciekawie, ale owego czasu na Amidze robiło to piorunujące wrażenie. No i to był przetarg, ta gra przetarła szlaki. To chyba była pierwsza, nie wiem czy nie jedyna gra F P S, na której się grało właśnie joystickiem. Chyba późniejsze Gloomy już umożliwiały granie klawiaturą. No właśnie, więc tu pewnie będzie jakiś potwór, a nie ma. No, tu mi się udało gdzieś przejść dalej. Myślę, że na razie Glooma wystarczy. Czyli tak, Glooma już zaliczyliśmy. To ja tutaj mam, no jest jeszcze tego, w tych w amigowych tematach trochę mm, do wyboru. Ja myślę, że te, te trzy ograjmy, pokażmy znaczy. Ja tu teraz otwieram prawym klawiszem myszki, bo mam zrobione tak, że mi się okienka wcześniej zamykają. Nie chcę, żeby mi się to teraz zamykało, więc dlatego to tak fikuśnie robię. Alien Breed trzy D dwa A G A Team siedemnaście, oni tu no tym pokazali dużą klasę, chociaż w grze dalej są piksele wielkości krowy. I chyba, tu już nie wiem, czy się joystickiem gra, zaraz zobaczymy. Wyszło też na C D trzydzieści dwa. No i ta gra całkiem płynnie, nieźle chodzi i z racji tego, no i takiej mizerności w sumie technicznej, można powiedzieć, ale gra miała swój klimat, a Alien Breedzie chyba enterem na klawiszu numerycznym wkłada się pełen ekran, a strzela się spacją? Kontrolem? Czymś się tu powinno strzelać, chyba że nie mam jeszcze. Właśnie. O, właśnie, altem. Um, jak widać, piksele są straszne, no ale gra chodzi bardzo płynnie. No i ona była pewną, pewną rewolucją na skalę amigową. O, jak ładnie mi poszło. Chociaż można powiedzieć, że gra chodzi niby płynnie, ale widać ząb czasu pod względem też sterowania, że ono jest takie yy, Mało takie interaktywne, bym powiedział, albo te, ten proces animacji obrócenia się trwa i to nie jest tak jak w dzisiejszych F P S-ach, że to się po prostu dzieje momentalnie i, i, i kontrolujemy tą jakoś, albo bardziej <laughs> kontrolujemy tą sytuację. Tu po prostu każdy obrót wymaga poniekąd jakiejś cierpliwości, no ale kiedyś to się zagrywaliśmy. W beczki można chyba strzelać, tak, oczywiście. Możemy teraz chyba sobie tu spacją się uruchamiać drzwi, jak dobrze kojarzę, a może nie te. No, to pewnie te. I tu jest jakiś kolejny, więc no piksele są, są maksymalne oczywiście jakości, więc no więc jednak no, nie, nie jest to idealne rozwiązanie. Tu są kolejne drzwi. No ale jeśli ktoś ma potrzebę pograć w jakieś stare amigowe gry, które są, no, jakby nie patrzeć, ekskluzywami na, na Amigę, nie były wydane nigdy na peceta.